Siemanko, siemanko, z tej strony Piotrula. Tam jestem, nie wiem, czy mnie widać. Siemanko. Witam was z góry, bardziej z tarasu widokowego naszego wielkiego bydgoskiego spinacza. Odcinek krótki, długi niepotrzebny, pokazaniem, co tu dzisiaj jeździ. Tam przed chwilą se Stadler uciekł. Tu chyba ED70... Nie 74, bo to za bogate. Kto tam stoi? No jakiś Edek. Tu coś zielonego, chyba czeskiego zasuwa. O. Nie jestem znawcą, więc nie oceniajcie. A tam stoi kibelek. Chyba ET22 i Arriva. Możemy sobie podejść bardziej, żeby zobaczyć, czy to na pewno ET2. A nie, to może być w kolorach niebieskich, więc może to być EU07. Bo 08 ma chyba inne te kształty. Zobaczę, jaki tam jest numer. Nie. Ja jestem, tu jakiś ED stoi. I tyle powinno to interesować. Ten tu. Wy się znacie, wy opowiadajcie. Dowiedziałem się od Straży Ochrony Kolei, że teoretycznie mogę tu latać dronem. Więc może sobie kiedyś zrobimy szybki odcinek z przylotu dronem nad tą stacją. Przy okazji odcinek tłumaczący, jak, gdzie są jakie tory. No. No ja już nie przedłużam. Hej, cześć, papa. Dobra, nie oceniajcie. Ten zielony ciągle jeździ w tej wewce, jakieś manewry robi. Patrzcie. N57 w wersji AL. Po modernizacji. Właśnie chyba teraz odjeżdża. Zwaliłem to po całości. Jaki Edek. Kurczę. Jaki Edek, jak to jest EN57 po modernizacji. Trzeba było przeskoczyć. Tam jest przed modernizacją, proszę państwa. Tu macie. Przed modernizacją. No. Ten chyba ucieka. Może jeszcze uda mi się nagrać odjazd. No przynajmniej słyszę, jak odpuszcza hamulce. Dobra. Włączę nagrywanie, bo się za chwilę czas skończy. Włączam i wyłączam ciągle to nagranie. Tam jeszcze wjeżdża Dart. Usłyszałem odjazd RP11 z tego co pamiętam, więc coś będzie odjeżdżać. Może kibel, może Arriva odjeżdża. I tu Dart wjeżdża. A ten kibel po modernizacji chyba nie ma zamiaru wyjechać. No tu Arriva wyjeżdża.
Piękny darcik. Dobra. Czas mi się kończy, więc ja już nie przedłużam. Parę razy już przedłużyłem, więc hej, cześć, pa, pa. Pa, pa.